Cześć kochani.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przywitała Was Amelka, a teraz wszystkie Was przywitamy. 3, 4.
Cześć kochani!
Cześć kochani! Dzisiaj przychodzimy do Was z nową grą, którą Mikołaj przyniósł dla Amelki. Tak, zostawił pod choinką. Będzie to wybuchowy kurnik i jak się w nią gra, zaraz się przekonacie. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, tak, kochani, to jest gra Bouncing the Room.
Czyli była kolory.
Tak mi się wydaje, że to jest Bouncing the Room, chociaż tłumaczymy jako to wybuchowy kurnik, ale gra przeznaczona jest dla dzieci w wieku 3+ i od 2 do 4 graczy. I zaraz Wam powiem, co w środku się znajduje. Mamy taki kurnik, zobaczcie, jest tu kurnik taki i kury oraz kostka do gry. Kochani, zaraz dowiecie się, ile tych kur wszystkich jest. Dziewczyny, zadanie dla Was. Pierwsze zadanie, posegregować kury według koloru. Proszę bardzo. Dziewczyny ułożą teraz kurki. Dobrze. Amelka, jaki kolor wybrałaś?
Zielony,
A teraz bierzesz?
czarny,
Dobra. Ekstra. Dobra, i Amelka ma jeszcze ten kolor, czyli?
niebieski.
Dobra, a Misia ma kolory?
Fioletowy, żółty i czerwony.
Czerwony. Oczywiście nie tak, że dzielimy kolory na dziewczyny, tylko chciałam, żeby dziewczyny powiedziały kolory, nazywały kolory. Oczywiście możemy...
Okej, teraz ja powiem, że wszystka kostka ma kolory.
Tak. Dobrze, powiedz.
Ale za chwilę.
Aha, za chwilę, dobrze.
Jak mama powie.
Dobrze, okej. Za chwilę Amelka jeszcze też Wam coś powie. Słuchajcie, znajduje się ile kupek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kolorów kur po 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po 6 kur. 6 razy 6 równa się?
36.
Czyli mamy 36 kur oraz kurnik oraz kostka. I teraz Amelka.
Tak, kostka ma wszystkie kolory.
Tak, kostka zawiera dokładnie, pokaż na chwilkę.
Niebieski, żółty, czerwony, fioletowy, czarny.
Tak. I jeszcze zapomniałaś o jednym.
I czerwony już był.
Czerwony mówiłaś?
I zielony.
I zielony, tak jest. Czyli, kochani, gramy tutaj drużynowo, jesteśmy jedną drużyną, nie będziemy się dzielić, że która z nas szybciej albo wolniej będziemy się kłócić. Nie, gramy drużynowo. I kochani, zadanie polega na tym, że rzucamy kostką, taki kolor jaki wypadnie, to taką kurę kładziemy na dachu. I musimy zrobić to szybciej, jak najszybciej, zanim ten kurnik wybuchnie. Jeśli wybuchnie, no to z automatu przegrywamy. A jeśli uda nam się wszystkie kurczaki położyć na dachu, wtedy wygrywamy grę. No to co? Zaczynamy?
Tak.
Ustalamy teraz, słuchajcie, kolejność. Zaczyna najmłodszy gracz, czyli Amelia, nieco starszy gracz Michalina i najstarszy gracz mama. <laughs> No dobra, kochani, a więc zaczynamy. Najpierw musimy nakręcić kurnik. Co robimy? Zobaczcie, uwaga, gotowe? Zaczynamy?
Tak.
Do samego dołu i w tym momencie Amelka rzuca kostką i wypadł kolor niebieski i kładzie niebieską kurę na dachu.
Niebieski. Fioletowy.
Dobra, misia fioletowy, to ja już rzucam. Ja też fioletowa kura. Amelia, bierzesz kostkę już, proszę bardzo. Czarny, mówcie kolory, dziewczyny.
Czarny.
Dobra, misia?
Też czarny.
Czarny, to już ja rzucam. Czerwony, Amelcia, już bierzesz. Kury możemy kłaść w dowolny sposób na dachu, przepraszam.
Fioletowy.
Dobra, misia.
No mi się spadło.
Czekaj, misia, niech ona położy. Jaki kolor, misiu? Też fioletowy.
Fioletowy.
Zaraz nam się skończą fioletowe kurczaki. <laughs> Czarny, dobra. Proszę bardzo, teraz Amelia. Czarny, misia.
I czarny.
No ja, czarny fiolet, ja nie mogę. Gdzie dalej? Niebieski, dobra.
O, całuję się.
Ja niebieska kura teraz. Posuń się, kurko. Żółty, nareszcie, misia.
Żółty. Hop.
Misia rzuci kostką.
Niebieski.
Niebieska. Teraz ja. Czerwony. Amelcia, teraz ty. Czarny, przepraszam.
Nie ma już czarnych.
Dobra. Nie ma już czarnych. Fioletowy, no. Fioletowe też nam się kończą. O nie, już nie ma fioletowych, bo ja też fioletowa kura. Amela. Amela jaka?
Czerwony. Czerwony.
Dobra. Misia.
Mam nadzieję, że nie.
Żółty. Teraz ja. Zielony. O, pierwsza zielona kura, patrzcie. Dobra. Czarny.
Czarny nie ma.
Niestety nie. Misia zielony. Ja. Jeszcze raz rzucę kostką.
Niedługo wybuchnie.
Żółty. No. Amelcia? Zielony. Dobra. Misia?
Niedługo wybuchnie, przegramy.
Czerwony.
<laughs> I niestety nie udało nam się, kurnik nas pokonał.
Mam nadzieję, że nie jest pod kanapą, bo później będę zła.
Kochani, my zaraz zaczynamy rundę numer 2. Zobaczymy, jak nam się uda, czy uda nam się pokonać kurnik i położyć wszystkie kury na dachu. Z Wami się już żegnamy. Gra, słuchajcie, jest bardzo, bardzo śmieszna, ale można się wystraszyć, prawda? Bo nigdy nie wiemy, kiedy ten kurnik wybuchnie. <laughs> Z Wami się już żegnamy i zapraszamy Was na kolejny odcinek. Cześć!
Cześć! Co, kurniku?